Ci, co naiwnie oczekiwali końca artyleryjskich ostrzałów, byli surowo zawiedzeni. Kolejnego poranka znowu zostaliśmy obudzeni wybuchem pocisków i świstem szrapneli. Budynek naszej kwatery w każdym momencie mógł zamienić się w masowy grób, dlatego wybiegliśmy na zewnątrz, by spędzić ponad godzinę w okopie, wykopanym nieopodal, aż ostrzał ucichł. Wrogowi się poszczęściło tym razem, uszkodzili kilka myśliwców, pojazdów i ranili naziemny personel. Od tamtego dnia prawie co dzień ponosiliśmy straty. To, czego nie zdołały zrobić rosyjskie samoloty, nadrabiały ich prymitywne armaty. Tkwiła w tym gorzka ironia. Zmoknięci i zziębnięci zdołaliśmy się wyczyścić i zaliczyć szybkie śniadanie przed tym, jak rozpogodzenie przyniosło ze sobą nowe obowiązki. Byliśmy zmęczeni długimi lotami w rejony Wołokołomska, gdzie nasza piechota i czołgi próbowały przebić się przez defensywę bolszewików. Na ziemi widywaliśmy wypalone wraki pojazdów, zniszczone konwoje ciężarówek i linie okopów pełne wody i martwych ciał. Odór śmierci i bitwy był tak silny, że udało mu się wkraść nawet do mojego kokpitu, wwiercając się na zawsze w pamięć. Rzeź na ziemi była tak bardzo odmienna od pojedynków w powietrzu. Sektor frontu na zachód od Kalinina wymagał ciągłej uwagi. dwudziestego drugiego października szósta Dywizja Piechoty zdołała zająć przeprawę na południe od wioski Staroje Kursowo i utworzyć przyczółek na lewym brzegu Wołgi. Odepchnąwszy bolszewików z powrotem do rzeki Tmy, dziewiąta Armia wyprowadziła ofensywę wzdłuż kolejowej linii w kierunku Torżoka siłami dwóch dywizji. Oczekiwali od ósmego Korpusu Powietrznego ciągłego wsparcia ich naziemnych jednostek. Dobra, wciągamy. Witajcie na kolejnej misji. Tym razem będziemy udzielać wsparcia naszym wojskom hen daleko na zachód od Kalinina. E, według odprawy, tam w dalszych punktach już e, profilu misji, mamy zmienić jedną z, jeden z patrolów, który e, zapewnia zabezpieczenie zaplecza hen hen wysoko.
e, nad naszymi jednostkami naziemnymi. No i mamy już ten etap tej kampanii, gdzie operujemy z zapasowego lotniska, którego ja bardzo nie lubię, <laughs> ze względu na jego profil oraz może bardziej to, jak będziemy tutaj lądować. To jest takie typowo, typowe lotnisko pierwszowojenne. De facto, jeżeli mieliście em, sposobność obejrzeć sobie em, moje nagrania z Rise of Flight, czyli z tej kampanii powiedzmy pierwszowojennej, w tym symulatorze pierwszowojennych lotów, no to tam mieliśmy właśnie takie lotniska. Dosłownie stąd wzięła się nazwa Airfield, tak? Bo to było pole. Pole przeznaczone dla samolotów. I to dosłownie to był kawał uklepanego, równego pola. Um, no, a potem, kiedy samoloty stały się coraz bardziej skomplikowane, coraz cięższe i musiały latać z większymi prędkościami, prze-, przede wszystkim przyziemiać i startować z większymi prędkościami, no to trzeba było już utwardzać powierzchnię. E, I niestety tego się nie obejdzie. Bardziej współcześnie, ale no jeszcze powiedzmy, że jakieś tam prymitywne, takie małe samolociki lekkie, które wolno potrafią latać, to sobie jeszcze tam pośmigają, prawda, coś poszusują w powietrzu. A my tutaj em, będziemy dzisiaj polować na em, bombowce, od razu wam powiem. Ale, <laughs> co ciekawe, będziemy sobie też mogli zobaczyć, świetnie zobaczyć, tam chłopaki powinni zaraz przylecieć, ale w każdym razie świetny przykład zobaczymy tego, jak bardzo ruskie mieli przesrane. Oraz, e, że w tych samolotach, w B F A sto dziewięć, nawet jak Rosjanie będą mieli eskortę, to mamy to w dupie. Chyba że mają migi trójki i lecą po prostej. No to okej, to możemy się trochę pomęczyć i spocić. Ale jeżeli to będą miszaki, e, a ja grałem tą misję <laughs> kiedyś wcześniej i wiem, że e, to, to będą miszaki, bo sobie e, niestety zrobiłem troszeczkę przerwy. Pierwsze podejście do nagrania tej misji e, troszeczkę mi się wykrzaczyło, jeżeli chodzi o nagranie. Więc e, robię jeszcze raz, ale wiem, czego możemy się oczekiwać. Kawał długiej drogi nas czeka, wyobraźcie sobie. Więc e, tak jak w odprawie będziemy latać na długie dystanse. E, ale tak, podczas pierwszego, pierwszej próby e, nagrania tej, tej misyjki W bardzo głupi sposób e, przez przypadek sobie wyłączyłem nagrywanie. <laughs> Tak mniej więcej w połowie e, nagrania, e, bo wcisnąłem zły, zły przycisk F K, tam gdzie mam nagrywanie mam F dziewięć, a chciałem sobie e, screena zrobić. Oh well. Ha. No i nagle wracam, prawda, do edycji, patrzę, co to tak, to połowa bitwy? What the fuck? No jest taki spoilerek trochę się wkradł, ale, ale em, tym razem pójdzie nam tak samo dobrze. Mam nadzieję. Mm. I zobaczycie sobie dokładnie to, co Niemcy mogli robić ruskim na wschodzie. Czyli zupełnie mieć wywalone na ich eskortę. Bo jeżeli mamy silniki tak potężne jak w B F-ach, sto dziewięć, nie tylko, tak, bo Focke-Wulfy też mają potężne silniki, ale sto dziewięć powiedzmy jest troszeczkę bardziej opływowa. Na froncie wschodnim Rosjanie nie mają nic, co by się mogło temu przeciwstawić. Więc w naturalny sposób my jesteśmy, mamy tutaj ogromną, kolosalną przewagę. My będziemy dosłownie ścigać samoloty przeciwnika, ich bombowce i patrzeć tylko, jak jego eskorta włóczy się za nami, próbuje nas doścignąć, a my nawet nie będziemy z nimi walczyć. Od razu wam mówię. Walić to. Przylecą na nas łącznie sześć, czyli dwa takie dwie formacje, po trzy bombowce, peszki dwójki. I my po prostu e, przy dobrych wiatrach możemy zestrzelić wszystkie, w zależności ile zejdzie na to amunicji. Tak, niedługo powinniśmy do, dolatywać do miejsca, gdzie patrol się powinien zacząć. Jesteśmy tutaj, widzicie, e, gdzie się rzeka tutaj wypłaszcza. I mamy tutaj właśnie te dwie rzeki. Jedna to jest e, Tma, a druga to jest Wołga. I na Wołdze mieliśmy wyłom naszej armii, który będzie spychał, spychał te rosyjskie formacje e, w kierunku tej drugiej rzeki. E, I tam, jak sobie przypomnicie, e, chyba w zeszłym odcinku, my sobie żeśmy tam lecieli i dziabali te naziemne wojska. A my już widzimy, że hen po naszej prawej zaczynają podchodzić jakieś kontakty. A jeszcze z lewej będziemy mieli um, wracający patrol, też sto dziewięć, który sobie tutaj powinien ładnie lecieć grzecznie. Taka czwóreczka. O proszę.
Miłego powrotu, chłopaki. Zaś my zainteresujemy się o tym, co tam sobie leci na horyzoncie, nie? Wiadomo, że jak ze strony rosyjskiej z północy lecą, możemy ich na razie przechwycić. Co będzie optymalne, bardzo optymalne, bo nie chcę im pozwolić, e, znaczy, jeżeli uda tam się zestrzelić bombowce, zanim dolecą do miejsca, gdzie mam rzucić bombę, no to wiadomo, oszczędzamy naszych chłopaków na ziemi. I no, to by było całkiem dobry rezultat, nie? No i widzimy takie ładne dwa klucze bombowców. Tu jeden, tu drugi, a tam hen z tyłu włóczą się. Dobra, zróbmy sobie nawrót. I ładnie podejdziemy troszkę od góry. Skrócimy dystans. Emergency power, no bo czemu nie? Na krótko. E, a tam za nami lecą miszaki. I co nam zrobią? Jajco. <laughs> Dobra, usiądźmy temu jednemu typowi na krawędzi. Posieczmy mu silniki. Niestety w tej wersji B F A mamy e, działko, jeżeli już, to piętnaście milimetrów. Ono nawet się nadaje do zdejmowania myśliwców, no ale... Okej. Ech, ale do bombowców w Jaku, jak lataliśmy Jakiem w poprzedniej kampanii Blazing Steppe, to jak sobie przypomnicie, tam mieliśmy działko dwadzieścia milimetrów i to już robiło robotę, bo te przeciwpancerne pociski, jak wbiły się w blok silnika, to przechodziły przez nie e, jak gówno przez jelita kaczki. Moje ulubione powiedzenie. No, ach. Muszę brać kompensację na to, że troszeczkę to będzie spadać. Dobra. Patrzcie, ile pocisków wchodzi w jeden i w drugi. O, nasz kolega tutaj podpalił bardzo ładnie. Się poszczęściło skubańcowi. Okej, w tego typa żeśmy wtrącili e, wiadro amunicji w oba silniki. Zauważyliście? W oba silniki. I co? Pff, tak, tyle. E, no na szczęście jest tutaj nasza cała czwórka, bo w takiej masie to my jesteśmy naprawdę dużo w stanie zrobić. Chociaż mamy dość cienkie te działka. Niemcy to poprawią w wersji G, ale w kolejnych wersjach Messerschmittów to nawet nie tyle działko, które będzie upgrade'owane do dwudziestki, na nas robi wrażenie, co karabiny, które będą podniesione w zasadzie to już z karabinów na działka, tak? <laughs> Takie powiedzmy. E, bo my mamy siedem, siedem milimetrów, w zasadzie siedem, prawie osiem, czyli takie mauzerowskie e, dziadostwo. No zdychaj pancerz, kurde.
Nie wierzę. Anyway, e, mamy taki mauzerowski karabin, znaczy kaliber, w tych naszych karabinach w dziobie dwójkach. Mam dużo amunicji, owszem, ale małe jebnięcie. Sad face. Ech, więc te Niemcy upgrade'nęli to do dwunastu milimetrów. Oczywiście skróciło to taśmę amunicji, ale moim zdaniem to było słuszne, bo jeżeli podlecimy tak do takiego em, bombowca od tyłu i nawet dostanie jeden pocisk, na przykład z dwudziestu milimetrów i dwa pociski z dwunastek, to jakby to powiedzieć, tutaj w samolotach mierzymy masę serii, tak? Burst mass, jak to się mówi, to nawet w War Thunderze jest uchwycone. Ile masy ołowiu e, jesteśmy w stanie wystrzelić w serii. Ja tutaj patrzę tylko, czy jakiś iszak się do mnie nie zakrada. To tam coś majaczy, ale to... Pff, please. No dobra, odejdźmy jeszcze raz i ustrzelmy tego dziada, póki mamy jeszcze amunicji. Pomęczmy ten jego silnik. Okej, skończyło nam się... No, dawaj. Ach, kurde. Hmm. Niestety, ale żeśmy chyba oberwali, bo widziałem, że coś zaskrzyło nam po, po dziobie, ale... Dobra, źle nie jest. W każdym razie typ spada. E, nawet jeżeli my żeśmy ich posiekali, to mm, do dokończenia są dla naszych towarzyszy. My już nie mamy amunicji w tej naszej piętnastce, więc kaput, tak? A... No, dokończcie ich, chłopaki. I nie wiem, czy zauważyliście. Widzieliście? A, no, o tak, wycieka nam olej. O Jezus Maria, już... No tak myślałem, że coś nas szarpnęło. <laughs> Well, shit. Będziemy musieli lądować troszkę po ciemku, więc zbieramy chłopaków i lecimy do domu w takim razie. Oh, zaoszczędzę wam tutaj tej trochę drogi powrotnej, bo jednak czeka nas kawał drogi faktycznie. Zobaczymy się nad lotniskiem. No i już nam totalnie zaszło, <laughs> prawda? Więc ledwo co widać. Pod sobą mamy Migałowo, z którego operowaliśmy dotychczas, ale nas interesuje Lotnisko tam przed nami. To jest e, ten nasz airfield zapasowy, awaryjny. No nic, lądowanie jeszcze w takich warunkach jakby nie było dość trudne. Będziemy jeszcze mieli z upaćkaną szybą. No, bywa. Musimy się do tego przyzwyczaić. Takie rzeczy się zdarzają, ale trochę przedobrzyłem w tym ostatnim nalocie, ale też się trochę sfrustrowałem, że tyle amunicji wpakowałem w dziada, a ten nie spada. Well. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście jedną rzecz. Może nasi koledzy ich dokończyli, to sobie zobaczymy na odprawie, ale na pewno wiemy, że żeśmy nikogo nie stracili dla radzieckiej eskorty. Radziecka eskorta próbowała nas ścigać i dosłownie nic nie zrobiła. I to jest potęga B F-ów i przewaga myśliwców z, po prostu z potężnymi silnikami. Po co się mamy, po co mamy walczyć w ogóle z eskortą, skoro możemy ją olać? Skoncentrowaliśmy się na ich bombowcach, zestrzeliwujemy ich bombowce jeden za drugim, a oni się tylko mogą patrzeć. I to jest mordęga, którą, którą Rosjanie musieli, ich, ich lotnictwo musieli się temu przyglądać. Wyobraźcie sobie, jak to musiało być frustrujące. Macie za zadanie w waszych, kurde, szczurach, wróblach, wel, jakkolwiek by to nie wyglądało, te, te iszaki szesnaście. Macie w tym głównie zadanie eskortować bombowce, które są od was szybsze. E, I macie za zadanie bronić ich przed samolotami, które są od was szybsze. Samolotami, które usiądą bombowcom na, na dupie, rozstrzelają je i polecą. I my zamiast się z nimi bawić w walkę kołową, po prostu żeśmy odlecieli i to wszystko. No bo po co? <laughs> Dobra, będziemy musieli się troszeczkę nastawiać na <clears throat> e, punkty referencyjne widziane przez boki owiewki. I tu jest największy problem B F A, bo widzicie, on nie może zdjąć, nie mogę sobie otworzyć kabiny. Dlaczego? Bo kabina otwiera się na bok. De facto to jest wymodelowane w ile szturmowiku, że gdybyśmy spróbowali otworzyć kabinę w locie, w B F-ie, to by nam ją urwało. Serio. E, dlatego ja tego po prostu nie robię. Ale byśmy mogli wtedy wyjrzeć za, z boku. Coś, co w Jaku nie jest ani w innych rosyjskich samolotach takie poczwarne, e, czy nawet w innych samolotach, to że możemy sobie odwiewkę otworzyć i wychynąć głowę za burtę. I w ten sposób brać... Dobra, przelecieli już, jesteśmy dwieście pięćdziesiąt, wszystko wypuszczone. E, I tak, redukcja do zera ciągu. Musimy zwolnić jeszcze bardziej niż zwykle. Jeszcze bardziej. Teraz wyciągamy.
O, to nas wyhamuje i posadzi na ziemi. Ale patrzcie, jak podbija, patrzcie, jak podbija. Chociaż jesteśmy w trzech punktach i hamujemy. Dzień dobry. Tutaj kolegę żeśmy minęli z jednej strony. Ale się udało w każdym razie. E, no i możemy sobie odtaksować na bok. Bogu dzięki. Oh. E, to jest chyba też taki punkt, w którym latacze i enjoyerzy i ładwójki, e, amatorzy muszą też przejść, czyli no raz, że lądowanie na, w trudnych warunkach, jak takie lotnisko polowe. To raz. Dwa, <laughs> z, z kapiącym silnikiem i olejem, prawda? Cieknącym z ryja. Dzień dobry. O, patrzcie, jak nas pochlapało. No. <laughs> Wyśmienicie, jakby tego było mało, tak? Hmm. Efekty notabene chyba są te same co w Rise of Flight, yy, bo ci sami ludzie praktycznie to robili, jeżeli chodzi o deweloperów. No, pięknie, pięknie. E, sobie tutaj staniemy przy tym Junkersie i e, będziemy wyłączać maszynę. I jak sobie ją wyłączymy, to sobie jeszcze zobaczę, gdzie nas trafili, bo jestem ciekaw, wyobraźcie sobie. Dobra. Pan stygnij. Gdzie my jesteśmy? No nie widzę tej dziur. A, chłodnica oleju, widzicie? Pod spodem. Z niej kapie. Kurde, więc jakaś kula musiała tam wpaść. Bo jak to B F yy, per se jest pancerny, więc nie widzę, żeby coś go nawet zadrapnęło na froncie, ale no faktycznie, jak wpadnie tam w tą kratkę, o, szczęśliwy strzał. Szczęśliwy strzał, muszę przyznać. No ale cóż, tutaj się możemy, moi kochani, podciągnijmy klapki jeszcze i pożegnamy się. Zobaczymy na odprawie. I co tam ciekawego będzie.
Proszę, dwa ciężary zestrzelone. Jak to sprawa wygląda? Okej. O proszę, tutaj jeden, tutaj drugi. Akurat nasze zestrzelenia nie te, ale zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. Tu też to jest nasza peszka, która wracała, prawda? To żeśmy ich zestrzelili. Tutaj żeśmy te dwie chyba nadszarpnęli wraz z naszymi kolegami. Ta była też mocno nadszarpnięta i chyba to wracało gdzieś. Ale zauważcie jedną rzecz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć z sześciu bombowców żeśmy zestrzelili naszym, naszą formacją.
Ile yy, tych Polikarpowów, co nam zrobiło? Nic. Ich eskorta była bezużyteczna. Boże, jakie to jest piękne, widzicie? <laughs> Dwa zestrzelenia nasze, reszta należy dla, do, do reszty naszej formacji. Więc całkiem nieźle. Cztery samoloty zestrzeliły sześć bombowców. Z czego dwa zestrzelenia nasze. Super. Po prostu magnifique. Uwielbiam to w B F-ach. To jest dopiero postrach przestworzy. E, łatwo sobie możecie to wykoncypować, prawda? Oh. I żaden Ishak nic tam nie zrobił. Nawet na, no, powąchać mógł. Co najwyżej nasze spaliny. To wszystko. A my bezkarnie niszczyliśmy ich bombowce. Co mam jeszcze wam do powiedzenia? <laughs> Nie wiem, no po prostu rozumiecie, jaka to jest potęga? B F sto dziewięć. O, masakrator. Mua, uwielbiam nim latać. Ale w każdym razie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnej misji.